Cześć, witam wszystkich. Zróbmy dzisiaj analizę rynku kryptowalut, wykorzystując w analizie teorię fal Elliotta. No i zaczniemy od Bitcoina. Jeżeli chodzi o Bitcoin, ja mówiłem w swoim poprzednim nagraniu, że może być coś takiego, że od tego właśnie poziomu dostaniemy kolejny spadek, dlatego że możemy traktować ten tutaj spadek jako impuls, to jest zwykła korekta ABC i później będziemy mieli kolejny impuls. Jedynie co ja powiedziałem, że od tego poziomu musimy dostać najpierw impuls w dół, czyli to będzie potwierdzeniem tego spadku. Później od korekty otwieramy short, stop za impuls i czekamy na spadek. Tego właśnie spadku nie było, nie dostaliśmy to potwierdzenie, więc cena poszła w górę. Więc ja bym traktował ten tutaj spadek jako zwykłe wybicie stop lossów. Ja szczerze mówiąc nie jestem w stanie tu inaczej rozbić, więc ja bym traktował to jako wybicie stop lossów i właśnie teraz mamy kolejny impuls, kolejny wzrost, tak? Czyli mamy tutaj 1, 2, 3, 4 i właśnie fala numer 4, ona przyjmuje kształt trójkąta. Dopiero dzisiaj to zrozumiałem i zaraz Wam powiem, jak my musimy tutaj, że tak powiem, działać. To jest A, B, C, D i będziemy mieli później falę I. Nas interesuje tylko i wyłącznie ta ostatnia fala spadku, czyli ta fala I. No i właśnie mamy tutaj A, B, C powiedzmy, później będziemy mieli tą korektę. Ja już nawet zaznaczyłem tą zieloną strefę, czyli mniej więcej tutaj możemy kupować, licząc właśnie na wzrost i wybicie tego tutaj trójkąta w górę. Stop lossa dajemy za falę C i oczywiście, że czekamy na ten wzrost i wybicie, więc mi się wydaje, że w ciągu najbliższych, no powiedzmy 5 dni już w końcu dostaniemy to wybicie i cena nie będzie się kręcić w miejscu. Ja tak naprawdę nie mam tutaj nic do powiedzenia, dlatego że jak widzicie, cena po prostu w jednym miejscu chodzi i korektę nie można handlować, dlatego że będziemy dostawać wybicie stop lossu w jedną i drugą stronę. Czyli nas interesuje tylko i wyłącznie właśnie wejście w rynek i właśnie podczas korekty my szukamy wejścia w rynek i po prostu widzimy teraz, że to jest trójkąt ABCD i właśnie musimy dostać impuls, czyli nas interesują tylko impulsy, a to, co to się dzieje tutaj, totalnie nas to nie obchodzi. Więc czekamy właśnie na tą falę i otwieramy long i liczymy na to, że będziemy mieli właśnie to wybicie tego trójkąta w górę. Więc jeżeli chodzi o Bitcoin, to będzie tyle. Zobaczymy, co będzie się działo dalej, dlatego że może być tak, że to jest dopiero trójka, globalna trójka, czyli tutaj będzie fala powiedzmy 4, już była. No i w takim razie tutaj się skończy fala numer 5 i globalna trójka. Może być tak, że tutaj się skończy, że tutaj już była trójka, czyli na tym tutaj wzroście i teraz się rozwija ostatnia fala wzrostu, czyli to będzie już globalna piątka, tak? Czyli ten spadek tutaj to była fala numer 4 i będziemy mieli później właśnie ten ostatni wzrost, to będzie fala numer 5. Jeżeli ten scenariusz jest prawidłowy, to w takim razie będziemy mieli dość mocny spadek.
od poziomu powiedzmy 22 koła. Całkiem to wszystko jest możliwe, jedynie co na razie mówić o tym trochę, że tak powiem, za wcześnie, no dlatego, że musimy zobaczyć właśnie, jaka będzie ta struktura tego wzrostu. Na razie po prostu jesteśmy w stanie pojąć to, że to jest trójkąt, to, że wyjście z tego trójkąta ma być w górę. Jesteśmy w stanie pojąć, gdzie będzie stop loss, więc możemy tutaj już próbować na tym wszystkim zarabiać. Na razie nic więcej nas nie interesuje. Co będzie się działo dalej, zobaczymy. Dobra, więc jeżeli chodzi o Bitcoin, to tyle. Tutaj jest trójkąt ABCDE. Mi się wydaje, że wejście będzie podczas właśnie tej ostatniej fali I, czyli czekamy na ostatnią falę spadku, tak, tą falę spadkową, że tak powiem, i musimy dostać zigzag, czyli to ma być ABC i podczas fali C, tak, czyli ABC, podczas fali C my otwieramy swój long. Dobra, przechodzimy teraz do altcoinów. Pokażę Wam jeszcze parę monet, które mnie osobiście interesują. Ja kupiłem Dash na tym tutaj spadku na poziomie 14 888. O tym ja pisałem do swojego prywatnego Telegram kanału, czyli ja sądzę, że dokładnie tak samo tutaj jest trójkąt, no i mi się wydaje, że wyjście z tego trójkąta będzie w górę i moja cel tego wzrostu to jest poziom 0,21,5. No i zobaczymy, co będzie się działo tutaj. Według mnie to może być fala 3, trzecia, globalna, że tak powiem, tak. No i w takim razie będziemy mieli właśnie dokładnie tak samo jak na Bitcoinie, 4, później 5. Albo właśnie możemy to rozbić jakoś inaczej. I na razie ja tego nie jestem w stanie pojąć, ale całkiem może być tak, że mamy tutaj rozszerzenie, tak? Czyli mieliśmy tutaj pierwszy impuls, drugi, teraz się rozwija dość duży trzeci impuls, czyli w takim razie Bitcoin od razu poleci do poziomu, no powiedzmy 30 tysięcy. Czyli jeżeli ten tutaj scenariusz jest prawidłowy, to w takim razie traktujemy ten tutaj trójkąt jako fala numer 4. Wyjście ma być w górę i później zobaczymy dość mocną korektę. Ale jak mówię, na razie mnie interesuje tylko ta możliwość, która się pojawia przede mną teraz. Czyli ja mogę zarobić teraz na wyjściu z tego trójkąta w górę. Czyli ja swojego stop lossa już na monetce ADA mam na plusie nawet stop lossa, tak? Więc totalnie mnie nie interesuje, co będzie się działo później. Mnie interesuje tylko i wyłącznie wyjście w górę. Czyli ja chcę wziąć tą tutaj możliwość, na tej możliwości można zarobić coś tam około 50-60%. Mi się wydaje, że jest spoko, więc ja będę próbował z tego się skorzystać, tak? Co będzie się działo dalej, mnie totalnie nie interesuje. Najpierw wyjście w górę, co będzie się działo dalej, zobaczymy, będziemy próbować, że tak powiem, rozbić ten wykres jakoś tam inaczej na impuls, na falę i tak dalej. Ale na razie interesuje mnie tylko to wyjście w górę. Dokładnie tak samo monetka Dash. Jeżeli popatrzymy na strukturę tego tutaj wzrostu, to ja chcę Wam pokazać ten właśnie tutaj impuls i mieliśmy tutaj podwójny zygzak i cena przyszła równo do poziomu 0,61,8.
I od tego poziomu właśnie mamy teraz wzrost, czyli dostaliśmy w dół podwójny zygzak A, B, C, A, B, C, A, B, C i właśnie zaraz będziemy mieli wzrost. No i ja osobiście kupiłem dokładnie tak samo jak monetkę ADA i sądzę, że zobaczymy w najbliższym czasie wzrost, to będzie dość mocny wzrost. No i poza tym wszystkim, dokładnie tak samo na Telegramie ja pisałem, że dostaniemy dywergencję, jeżeli zobaczymy jeszcze jedną falę spadkową. Dostaliśmy ten spadek i właśnie widać tutaj dywergencję pomiędzy tą tutaj falą, czyli powiedzmy to jest fala A oraz pomiędzy falą C. Jedynie co to nie jest fala A oraz fala C, to jest W, X, Y, czyli pomiędzy falą W oraz pomiędzy falą Y, tak? No i w sumie tyle. Jeżeli chodzi o całą resztę altcoinów, mniej więcej tak samo wygląda sytuacja, czyli na razie wszystko jest ok. Na razie wszystko jest ok i mi się wydaje, że w najbliższym czasie zobaczymy dość mocny wzrost. Dobra, więc mi się wydaje, że dzisiaj to będzie tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Przepraszam, że dość długo mnie nie było, ale ja teraz w grudniu chcę trochę więcej czasu spędzać ze swoją rodziną, ale później od 2021 roku otwieram w Polsce prywatny kanał, tak, z moją analizą, że tak powiem, którą ja prowadzę właśnie tutaj na Ukrainie, dlatego, że już kilka osób do mnie pisało, że właśnie chcą coś takiego, że tak powiem, w Polsce, nie? Więc będziemy już od 2021 roku normalnie działać, a teraz ja tak powiedzmy, jeżeli widzę możliwość, to próbuję coś tam, ale tak poza tym wszystkim za bardzo teraz nie handluję. Jeżeli na przykład widzę taką fajną możliwość, no to w takim razie oczywiście, że będę próbować, nie? Ale tak naprawdę za bardzo ja tam się nie staram teraz. Dobra, więc dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia. Cześć!